Osobiście chciałabym przeprosić, jeśli będę mówić dość chaotycznie albo nieskładnie, ale jest to dla mnie nadal temat wrażliwy i nigdy nie sądziłam, że będę musieć o nim mówić publicznie, dlatego też jest to dla mnie dość trudne.
To wygląda, jakby było nagrane. Oho.
Zacznę od tego, że zaczęłam prowadzić kanał w kwietniu ubiegłego roku. Od samego początku towarzyszył mi w tym Rafał, on zajmował się zapleczem technicznym, pomagał mi w rozwiązywaniu jakichkolwiek problemów oraz był twórcą
To jest Max.
Siema.
overlaya. Mm, mm,
Siema. Hej.
Oni wspólne oglądanie tutaj mają.
nigdy tego nie ukrywałam, zawsze na streamach mówiłam, że on jest twórcą tego, jak kanał wygląda, e, oraz wielokrotnie mu dziękowałam zarówno na transmisji, jak i po niej.
Ale tam jest za głośno, tam jest za dużo osób.
E, był też moderatorem mojego kanału przez bardzo długi czas. Z biegiem czasu oczywiście zaczęłam nabierać doświadczenia, zaczęłam się uczyć coraz więcej nowych rzeczy oraz moje umiejętności techniczne coraz bardziej zbliżały się do poziomu jego umiejętności.
To jest najgłośniej jak się da. Nie da się głośniej.
I właśnie wtedy zaczęły się jego oskarżenia wobec mnie. Zakazał mi zmieniać cokolwiek overlayu, bo traktował to jako brak szacunku do jego pracy oraz każda moja zmiana była zmianą na gorsze. Oraz zaczął robić mi coraz częściej afery o to, że sama rozwiązuję swoje problemy. Umniejszał mojej roli w, w tym, że odnoszę jakieś sukcesy na Twitchu.
To jest właśnie to dookoła wszystko, ja wiem, że... Co? Tak krótko, że nie zauważyłem.
Często mówił, że to właśnie jemu zawdzięczam wszystko, co mam, że nie poradziłabym sobie nigdy sama bez niego. I doszłam do momentu, w którym zaczął mi dosłownie rozkazywać, co mam robić, a czego nie mam robić na streamie.
Ej, ale to jest toksyczne.
Niejednokrotnie nazwał mnie patusiarą wtedy, kiedy zrobiłam coś na przykład głupiego, co było totalną pierdołą na streamie. Często było tak, że rozkazywał mi coś robić, albo straszył mnie banem wtedy, gdy odmawiałam mu tego. Doszło do takich absurdalnych sytuacji, jak na przykład robienie mi wyrzutów o to, że sama zmieniłam y, kategorię streama, czy sama zmieniłam muzykę na streamie, czy jego tytuł. Y, Wiecznie mówił o wynikach, powtarzał, że na Twitchu bez wyników jestem nikim, że y, robi to ze względu na moje dobro, mimo to, że powtarzałam mu, że nie chcę, żeby mnie szantażował i już wtedy zaczynałam się go bać. On bardzo to bagatelizował i cały czas twierdził, że mam jakieś urojenia. Um, Miał do mnie bardzo dużo razy pretensje o to, że jestem samodzielna, że jestem niezależna. Jak tylko rozwiązałam jakiś problem sama, traktował to jako odbieranie mu czegoś, jako odbieranie mu jego roli na streamie. I coraz bardziej czułam od niego wrogość i czułam, że tak naprawdę stałam się jego manekinem, wydmuszką samej siebie.
Ale pojebany gościu.
I wtedy też przyszedł czas, w którym przez to stałam się, tak naprawdę przestałam być sobą na streamach, przestałam czuć się na nich jak ja. I ten konflikt eskalował na skalę publiczną, czyli tak naprawdę między mną, Rafałem a widzami na początku grudnia. Pierwszego grudnia Rafał zrezygnował z roli administratora i moderatora i zaczął wypisywać do moich widzów różne rzeczy.
Pierwszego grudnia już to zaczął robić.
Jak pozyskałam partnerstwo, zanim pozyskałam partnerstwo i zanim tak naprawdę miałam jakieś duże wzrosty, e, zarzucał mi to, że, e, że zmieniłam się pod wpływem jakiejś popularności, mimo tego, że wtedy nawet nie patrzyłam na statystyki.
W listopadzie już jej zarzucał zmianę.
E, już wtedy e, przewidziałam w jakiś sposób to, że jego wieczną kartą przetargową była pomoc mi przy streamowaniu. E, na początku grudnia, jak już wcześniej wspomniałam, zrezygnował z roli administratora na Discordzie. E, podczas mojego pierwszego streamu jako partner, mimo tego, że bardzo podziękowałam mu za to, co zrobił, był w stanie, dla mojego kanału, był w stanie jeszcze jako moderator Twitchowy usunąć wszystkie zakazane słowa oraz zaczął prowokować czat do tego, żeby, żeby ich używali, żeby spowodować u mnie bana. Stworzył także przeciwko mnie Discorda, prawda o pewnej streamerce, na którego zapraszał moich widzów.
Co the fuck?
Przesiadywał często na streamach na fake kontach, z których zgłaszał potencjalne klipy, które mogłyby spowodować u mnie bana.
Ja pierdolę, jaki psychol. Rafał jest na mnie wkurzony, co że pisał na fejkocie, powiedział, że na grafika, wiedział, że to ja powiedziałem, że kupuję jakieś butów, że mówił, że ona ma fejkonto, jak jest urania, to już ze trzy razy napisał, że jestem chujem, nie można ci ufać.
Um,
Tak, drugie konto Rafała, klip z woskiem się nie utopić, że to jest pewna, że to nie proszę.
miał wtedy również miejsce leak moich danych osobowych. Rafał założył fake konto, przez które upublicznił moje imię, nazwisko oraz miejsce zamieszkania. Podszywał się też pod mojego znajomego, na którego już na offstreamie zrzucił wszelkie moje oskarżenia.
Ja pierdolę.
No nie będę pauzować z streamera screen, bo przylecą.
I y, do stworzenia tego fake konta przyznał się dopiero po kilku tygodniach. E, sabotował niejednokrotnie stream, e, kupował boty po to, żeby spowodować kolejny ban, e, prowokował publiczne kłótnie, e, usuwał sam swoje wiadomości na Discordzie, po czym oskarżał mnie o to bezpodstawnie.
Są otwarte dyskusje na nie pilnować moderacji, nie chcę, czy nie usunął, wiadomość została usunięta. Przebijcie sobie, zobaczyć, czy ta wiadomość dalej wisi, napisałem o siódmej dwadzieścia sześć. Kurwa, no nie dziwię się, że go usuwałem wszędzie. A, pierdolę. Jak ten koleś jest głupi, że on jej robi takie rzeczy i zaczyna kręcić dramę.
I nawet jeśli udowodniłam mu, mój moderator udowodnił mu to, że kłamie, był w stanie powiedzieć, był w stanie dalej trzymać się swojej wersji.
Ona nawet go nie atakuje, ona tylko pokazuje te screeny. Ona nic nie mówi na niego. Te screeny mówią same przed siebie. Ja naprawdę się spodziewałem, że ona będzie po nim jechać cokolwiek, ale nic nie mówi. Ona tylko pokazuje te screeny i tyle. Jak chłop może, w sensie, jak to kurwa, jak trzeba być głupim? Ja pierdzielę. Żeby jeszcze dramę, aferę z tego kręcić. Przecież mógł odejść i tyle, zostawić to w cholerę. Nic by się nie stało. Czy on nie wie, że on, siebie, że on sobie zrujnował w polskim internecie teraz całkowicie wszystko? Czy on nie wie, że on się usunął z polskiego internetu, Shiianah nic nie zrobił, jeszcze bardziej ją wybił tym?
Um, coraz bardziej zaczynam się go bać.
Tak naprawdę? Ona tylko na tym zyska?
Ludzie mówili mi, że to jest toksyczna relacja.
A siebie usunął z internetu?
I moment przełomowy nastąpił w połowie grudnia, kiedy to Rafał yy, przy mnie i przy kilkunastu innych osobach na rozmowie Discordowej yy, po prostu wylał wszystkie swoje żale dotyczące mnie i oskarżenia. Yy, ja wtedy byłam yy, już w stanie tak naprawdę załamania. Yy, mam kopię tej rozmowy, ale słucha mi się ją naprawdę bardzo, słucha mi się jej naprawdę bardzo ciężko.
Dobra?
Ciągasz jakieś kurwa prywatne rzeczy na forum publiczne.
Dobra, weź wypierdalaj.
Kurwa, pięć osób pewnie to teraz nagrywa.
Prywatne rzeczy.
Kurwa, zniszczyłeś mnie, nie rozumiesz tego.
Ja też to nagrywam.
Ja się ciebie boję.
Ja nagrywam wszystko.
Gonik, na, napisz mi na priwa. Napisz mi na priwa to, co piszesz.
Jasne, no ona pokazuje malutkie fragmenty wycięte z kontekstu, ale te wiadomości mówią same za siebie. Nie zwracasz się tak do drugiej osoby. Nie zwracasz się tak do drugiej osoby, nawet do obcej osoby, a tym bardziej do osoby bliskiej twojemu sercu, tym bardziej kurwa do swojej dziewczyny. Nie zwracasz się w ten sposób. Nie mówisz tak do innych, po prostu. Nie do końca jest tak, jak przedstawiałem, mimo że sam w to wierzyłem. Czyli on się przyznaje do tego, że on sobie coś wymyślił i on zaczyna tłumaczyć się, że to nie miał tego na, na myśli, że miał jakiś stres, że miał trudny okres i że to wcale tak nie było i teraz ponownie na nią napierdala. Czyli było okej, budowali coś, zaczęło jej wychodzić, on złapał po prostu, psycha mu siadła, bo się zaczął bać, że od niego ucieknie, zaraz nie będzie potrzebny i w ogóle jej się nie przyda. Zaczął być toksyczny wobec niej, żeby się upewnić, że ona jest uzależniona od niego. Jak ona mu udowodniła, że nie jest uzależniona od niego, to on wtedy zaczął ją napierdzielać, doszedł do momentu po prostu, do momentu takiego, e, wiecie, do momentu takiego, no wiecie, no kumacie, o co mi chodzi. Po czym zdecydował, ej, za dużo, przesadziłem mordo, po czym się wycofał, chciał wrócić, dostał tego zamknięte drzwi, że siema, nie ma już dla ciebie powrotu i znowu napierdala. O takich osobach, o takich osobach jak on, to się słyszy tylko, że ktoś, że takie osoby istnieją, że, że ktoś może się tak zachować, że niektórzy ludzie się tak zachowują, ale nigdy się kurwa ich nie spotyka. A tutaj proszę bardzo, ja pierdolę. Kurwa, jakie to jest obrzydliwe. Jaka to jest szkoda psychiczna dla niej. Ale jej współczuję strasznie. Ona pokazuje te wszystkie... wszystkie... Nie. Nie, nie, nie. W sensie... Po, później ci pokażę, bo to leci filmik. Ona puściła filmik na streamie, wiesz? I lecą screeny i wszy- wszystko. Generalnie, no, strasznie jest toksyczne, okropnie toksyczne mówienie jej, że bez niej jest nikim i tak dalej. Wiesz, takie totalne napierdalanie w nią cały czas. Ze wszystkim. A później, później, on, później on pisze, że to wszystko to, co mówi, to jest nieprawda i że mu siadła psycha czy coś i ponownie to robi. I ponownie. I likował jej adres, likował jej dane osobowe, likował, e, zamawiał jej boty na streama, żeby jej upierdolić streama i się przyznawał do tego normalnie. Normalnie się do tego przyznawał innym znajomym. No bo tak jak, to, tak jak on to przedstawił, to tego, ale to, ale to było, wiesz, to, ale to też było na zasadzie, że okej, okej, tak jak to wygląda, to wygląda źle dla niej, co nie, ale nie ma co się wypowiadać, bo nie, mam, nie znamy drugiej strony. A teraz jak druga strona się pokazała, to się okazało, że kurwa, nie wiedziałem, że aż tak będzie źle. Spodziewałem się, że ta sprawa jest cięższa i bardziej skomplikowana, ale Jeszcze dodatkowo teraz, że zgaduję, że wszyscy, wszyscy tego, że niektórzy napierdzielali dużo mocniej na zasadzie, wieszali psy i tak dalej, bez zahamowania. Ja pierdzielę.
Co to za to ma?
Nie wiem, czy mikrofon ciebie łapie w jakiś, poczekaj. Jeżeli tego, to ja zmniejszę threshold. Już teraz będziecie łapać.
Nie, ja tylko mówiłam, że jeżeli nie potrafisz ogarnąć swoich związkowych spraw e, prywatnie, to to się nie jest w związku, bo to wtedy no, związek nie powinien być publiczny i tyle.
Przepraszam cię bardzo za wszystko, co się wydarzyło. Bardzo źle się...
Może być częścią publiczny, że wiesz, że po prostu pokazujecie.
I patrzcie, on jej tutaj kurwa nawet przeprasza ją za to wszystko, co zrobił. Ona akceptuje te przeprosiny i obiecuje jej, że nigdy tego nie zrobi.
E, wiele osób pisało mi, że to jest toksyczna relacja i z
Chcesz?
Mhm.
perspektywy czasu wiem, że doświadczyłam wtedy syndromu sztokholmskiego, bo mimo wszystko byłam mu w stanie wybaczyć rzeczy, których teraz nie wybaczyłabym mu nigdy. E, po tej e, niesławnej rozmowie e, Rafał dwudziestego trzeciego grudnia opuścił Discorda e, i już, już jako zwykły użytkownik bez jakiejkolwiek rangi e, oraz około połowy, początku grudnia stracił też moderatora na Twitchu. E, e, tutaj dochodzimy do momentu, w którym dowiedziałam się o randki w ciemno. Jak już wspomniałam, Rafał opuścił Discorda z dniem dwudziestym trzecim grudnia. E, sama randka w ciemno była e, ogłoszona dwudziestego czwartego grudnia. Wtedy już nie byłam z Rafałem, także od razu tutaj e, utnę wszelkie spekulacje. W momencie nawet dowiedzenia się, ale też przede wszystkim zgłoszenia do randki w ciemno, nie byłam już w związku. O samej randce w ciemno dowiedziałam się dwudziestego dziewiątego grudnia najprawdopodobniej, bo wtedy też pochodzi moja rozmowa z widzem, który przedstawił mi jej szczegóły. Po tym jak się rozstaliśmy, Rafał poprosił mnie o to, żeby, żebyśmy utrzymali kontakt przyjacielski, bo to w jakiś sposób będzie mu pomogło pogodzić się z tym, że już nie jesteśmy razem. Ja, jak już mówiłam, pod wpływem towarzyszącego mi syndromu sztokholmskiego zgodziłam się na to, mimo to, że zdawałam sobie sprawę ze wszystkich rzeczy, które mi zrobił. I dopiero po jakimś czasie, po wielu rozmowach ze znajomymi oraz z bliskimi osobami, zrozumiałam i doszłam też do wniosku, że tak po prostu to nie może wyglądać i że ja muszę się całkowicie odciąć od tej relacji.
Tak, Onik, załatw już to. Screeny, które zaprezentowane na Twitterze, są z okresu po rozstaniu przed kompletnym odcięciem kontaktu. Najbardziej kontrowersyjny z nich jest zupełnie wyrwany z kontekstu.
Często przypominam sobie moim istnieniu wtedy, gdy miałem dobre wyniki. Próbował wtedy za moim pośrednictwem dołączyć na serwer Rasta. On pisał, kurwa, chyba do mnie też. Oplułem go, ale chyba pisał.
Czyli jego bolała dupa o to, że ona jej się udaje, a jemu nie.
Bardziej chodzi o to, wydaje mi się, że chodzi o to, że oni razem pracowali na jej sukces, a jak ona odniosła ten sukces, on dostał pierdolca, że ona go wyrzuci po prostu i że nie będzie jej do niczego potrzebny i zaczął właśnie z nią sabotować.
Wtedy właśnie Rafał zaczął obsesyjnie szukać jakiegokolwiek kontaktu ze mną.
Mm.
Zaczął pisać do moderatorów streamerów oraz do samych streamerów, jeśli tylko mieli oni odblokowane wiadomości. Oczywiście dalej tworzył swoje fake konta, na których między innymi pisał mi właśnie o tym, dlaczego wykorzystałam swojego chłopaka.
Do ciebie Janek pisał. Hmm.
Dobra, później mi streścisz tego.
Streszczę ci później, kurwa.
Kilka razy złożył mi niezapowiedzianą wizytę, mimo
Straszna sytuacja.
No.
tego, że mówiłam mu, że sobie tego nie życzę. Próbował zainicjować
Jeszcze coś mi wystarczy.
Na szczęście ty mnie tylko bijesz.
kontakt ze mną za pomocą moich znajomych.
A to nawet spoko.
Zaczął pisać do znajomych, którzy nawet nie
A tu?
Piana.
wiedzieli o tym, że streamuję i którzy nie byli w żaden sposób zaangażowani w tą całą sprawę. Cały czas był na moich streamach. Widziałam to po tym, jak czasami wysyłał donaty, na przykład podczas trwania eventu Diablesa na Dzień Kobiet, albo w sytuacji, gdy mój znajomy napisał do mnie na Steamie i wiadomość pojawiła się na transmisji, Rafał również zaczął mi wysyłać wiadomości w tym samym momencie za pośrednictwem Steama.
Już podnoszę granicę, tak, tak, tak.
Potrafił nawet stworzyć fake konto tylko po to, żeby napisać coś złośliwego o mnie albo o Diablesie. I to wszystko działo się od grudnia i trwa tak naprawdę do dnia dzisiejszego. Po tym jak dostałam bana, Rafał przypadkowo w ten sam dzień opublikował zarzuty wobec mnie na Twitterze. Zarzuty, które stały się powodem fali hejtu i krytyki na mój temat, mimo tego, że tak naprawdę nie wypowiedziałam się o tej sytuacji ani słowa, ani słowem.
Czy to nie jest już prześladowanie? Wy... Jestem praktycznie przekonany, że w sądzie to wszystko, co pokazuje, jest wystarczające.
Eee, bardzo poważnie zastanawiałam się nad tym, żeby skończyć streamować, bo nigdy nie czułam się tak osamotniona i bezsilna jak wtedy.
Myślę, że to jak najbardziej jest wystarczające w sądzie, żeby pokazać.
Jednak postanowiłam zawalczyć, nawet jeśli miałaby to być moja ostatnia walka o coś, co kocham.
Więc z dniem dzisiejszym rozpoczynam zupełnie nowy etap, nie tylko na moim kanale, ale także w życiu. Dziękuję wszystkim widzom i wszystkim osobom, które nie zwątpiły we mnie i czekały na to wideo przez kilka ostatnich dni. Rafał, chciałeś mnie zniszczyć i wielokrotnie ci się to udawało. Najprawdopodobniej nie myślałeś, że uda mi się podnieść po całej ostatniej sytuacji, ale wiesz, mówią, że człowiek nie jest świadom swoich możliwości, dopóki nie zostanie popchnięty do ostateczności. A ja w tym momencie przestaję być twoją zabawką.
Po dramie czat. No i po dramie czat. Kurwa, jaka przejebana sytuacja. Ja pierdzielę, strasznie współczuję. W sensie, ja mam nadzieję, że gnój trafi po prostu za kraty za to. Po prostu mam nadzieję, że pójdzie, że zamiast olać temat i po prostu zamknąć temat i wiecie, olać, że okej, udało się od niego uwolnić, już nic nie może mi zrobić, już tego, żeby pociągnąć temat dalej i go wypierdzielić po prostu za kraty, bo to jest tragedia, naprawdę. To jest, kurwa, obrzydliwe, w sensie paskudne. To jest naprawdę paskudne. Brak słów. Wiem, że stream dalej trwa, ale nie będę teraz siedział i oglądać streama, co nie? Nie będę, nie będę teraz siedzieć i oglądać i streama, co nie?
Sto, stronę sytuacji od, od niego.
Witam.
Ja tak
Niezależnie jakby, ja, ja absolutnie nie mam żadnej wątpliwości, że ona tutaj jest po stronie racji, ale też bym chciał zobaczyć, co on ma do powiedzenia, jakby chciał powiedzieć coś.
no, No.
Znaczy on chyba na Twitterze wszystko wstawił, nie?
No, no Zara pewnie coś napisze, Zara coś napisze pewnie. Nie no, to jest takie przykre.
Nie wydaje mi się. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby coś dalej napisał i dalej w
Ale
Jest na tak straconej pozycji,
ogóle mówił.
Uważacie, że te screeny z PayPala były fejkiem, że ten, no bo w sensie ja
Trochę.
To sfejkować, tak o.
rozumiem Bo ja rozumiem totalnie, że czekaj, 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 daj mi chwilę.
Dobra, dobra, Nexe, to ja ci powiem tak. Mhm.
Ja rozumiem, że gość jest pierdolonym psychopatą i on nie powinien żyć na wolności, tylko trafić do więzienia. Aczkolwiek nie ma co tutaj w tym momencie serduszkować, bibl-tambować i w ogóle. W momencie, jeżeli ta sprawa z podatkami jest prawdą i gość teraz, w tym momencie, kiedy wysyła jej pieniądze, to on musi odprowadzić podatek. Bo to też jest kurestwo z drugiej strony. Jeżeli to, jeżeli są, jeżeli to nie jest fake.
Dobra, a ja chyba będę pierwszym, który to powie głośno. To, że ona mu nie daje kasy na podatki, to jest minimum, które powinna mu zrobić.
Za to. Za, za tę krzywdę psychiczną, bo to jest coś, że tego będzie to jest coś, przez co będzie się odkopywać przez kolejne kilkadziesiąt lat.
E, zgadzam się, zgadzam się. Takiego, takiego człowieka no. powinno się wpakować do psychiatryka, jak nie do więzienia. To jest, jeżeli te screeny są prawdziwe, jeżeli naprawdę tak było, jeżeli naprawdę odpierdalał takie rzeczy, to człowiek, to, to ten człowiek nie powinien chodzić na wolności i nie powinien kurwa nigdy w życiu trafić na żadną inną kobietę, żeby tak samo zniszczyć życie.
To znaczy, to nie jest, to nie jest już oddział zamknięty, tylko to jest doxing.
Nexe, Nexe, Nexe.
To jest już celowe działanie w celu zniszczenia kogoś biznesu, kariery i osoby.
Myślałam, że to będzie mój ostatni.
Ale to jest nękanie I R L nawet przecież.
Ja wiem, że czasami mówię o...
No to jest, to
Pisał, że jest na
Byki.
nie jest już, w sensie on
miejscu i tak dalej.
No.
by musiał wykazać niepoczytalność, a jego zachowanie jak najbardziej było zaplanowane i poczytalne. Tylko to, co on odwalał, to było znęcanie się psychiczne, ale to nie są żółte papiery.
No tak.
To nie są żółte papiery.
Plus ja nie śledziłam aż tak tej
To jest kurestwo, to jest
Jakby...
dramy, ale ile tam
Halo,
po prostu
było tych
halo, halo.
kurestwo.
przelewów? Trzy przelewy? To równie dobrze mogły być przelewy na zasadzie, że są razem w związku i przelewają sobie, no wiesz.
Ile, ile pieniędzy, ile pieniędzy mogła mieć osoba, nie wiem. Przepraszam, no i doceniam, ale mała streamerka, dobra, nawet dostaje dużo donate'ów czy coś, ile to mogło być tego?
Sześć przelewów to było.
No.
Ale on pokazał, że co miesiąc
Mordy, ja wiem, że czasami mówię o ludziach, że...
Nie,
dostawała też, nie?
Sorry, Nawcia, staram się powiedzieć od dwóch razy.
w sensie powiem totalnie, no macie rację,
Przepraszam cię
Sorki,
ja się
najmocniej.
sorki.
zgadzam. Eee, nie,
Next.
Wszyscy musicie, musicie wszyscy streamować te dźwięki z tego?
Mówi coś podobno ważnego, czat nie
Byki.
nie wiem, nie wiem jak on odbije tą pałeczkę, czy jeżeli kiedykolwiek to
pisze.
Sadgę.
zrobi, ale jeżeli te screeny są prawdziwe, to gościu jest skurwysyńskim psychopatą i życzę mu jak najgorzej, nie?
Jakby Nexe właśnie odnośnie tego, co mówisz. Ja wiem, że sam czasami mówię o ludziach, że zasługują tylko na bicie szpadlem po twarzy i tak dalej, ale
Mówiłam, nie kłamie.
A już słyszałem grafa, przepraszam.
jakby weź pomyśl o tym pod tym kątem, że jak chłop jest chory, to może to powinno się poleczyć i jakoś coś zrobić z nim, żeby on przestał taki być, bo w momencie, kiedy go włożysz do więzienia czy gdziekolwiek, to on będzie taki całe życie, a może jest dla niego jakaś szansa, żeby go nauczyć, że tak się nie robi i może chłop będzie mógł do społeczności wrócić za, nie wiem, i, i jakiś tam czas i być normalny, nie?
Ale skąd wiesz, że on jest chory? Może to po prostu była zawiść zwykła.
No jasne, ale to nie zmienia faktu, że gościu potrzebuje w tym momencie specjalisty i...
Nie, na pewno potrzebuje pójść do psychologa, psychiatry, whatever, nie znam różnicy.
Dobra, graf, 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 ale jest jedna rzecz. Nie zmienia faktu, tak czy siak, że tego człowieka na pewno trzeba odizolować od reszty społeczeństwa.
Nie, nie, nie zmienia faktu, że zrobił źle, ale myślę, że jak każda osoba powinien mieć szansę na retribution, szansę na polepszenie się w życiu, ale
Ale również, ale równie,
No dobra.
na pewno powinien pójść teraz
No on to
ale również
gdzieś, gdzie będzie
wielokrotnie robił.
powinien, ale również powinien ponieść konsekwencje swoich czynów.
sam i psycholog będzie.
Nie, odby,
Na pewno, na
Powinien...
nie powinno, nie powinno, nie powinien, wiesz, tutaj, że tak powiem, lekarz, żeby jego wyleczyć z tego, co mu się
pewno powinien pójść konsekwencje.
I to miało być.
działo, jak najbardziej, wiesz, no oczywiście, że tak, ale to...
Ej, stream rip chyba. Stream rip.
Co, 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 stream padł?
No, jej padł stream.
Ty, stream mi padł, no.
No, no.
Widziałem.
Za duży spam serc i łączy nie ten.
Oho.
Nie no, ale myślisz, że chłopią DDoS nie, no jakby DDoSował, to by to zrobił w trakcie filmu, a nie teraz.
Bez konsekwencji nie nauczy się chłop yy, błędu.
No właśnie.
Oho, jest, jest. Git.
E, to już jestem. E,
Może ją zaczął DDoSować, ty.
Słuchajcie, czacik.
co?
No może tak.
Nie, może
Nie zdziwiłbym się.
Ej, chyba zbagowaliście mi O B S-a bez kitu. Co ja mam tu zrobić?
Co?
A to jest Liora
Słuchaj do ciebie.
Slopsik się wysadził.
no? Nie wiem. Eee, widzowie... Dobra. Jestem jakimś frajerem.
Dobra, jak wiecie co, jak dla mnie, no sprawa się już, w sensie na chwilę obecną zakończyła. No teraz myślę, że po prostu z niej zeszło
Czy raczej nic się nie dowie.
No chyba nie wiem.
teraz, no wiecie, okropny bagaż tego, że musiała to wszystko
Wpadkę też DDoSują.
No chyba będzie świętowanie, nie, nie wiem, no w sensie no wszystko tak naprawdę to tym wideo dzisiejszym i tym streamem wszystko postawiłam na, na, na jedno, nie?
przekazać i...
I
No ale czy ja mogę?
No.